Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Mówiąc Krótko. Prezentowałem już kilkakrotnie w swoim programie pisarstwo arcybiskupa Fultona Sheena. Wspomniałem także o nim dwukrotnie w programie BookTube nadawanym na kanale P C H dwadzieścia cztery T V, do którego oglądania zresztą zachęcam. Jak powiedziałem jednak w BookTube, o wielkim arcybiskupie nigdy za wiele i zawsze warto wspomnieć o jego publikacjach, kiedykolwiek nadarza się ku temu okazja. Tym bardziej, że przekłady jego publikacji przychodzą do nas z bardzo dużym opóźnieniem. Jego książki są w Polsce wydawane stosunkowo od niedawna, choć arcybiskup zmarł w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. To niestety nie jedyny taki pisarz, nie jedyny taki autor, który albo jeszcze nie został przetłumaczony, albo przychodzi właśnie do nas z opóźnieniem, jak arcybiskup Fulton Sheen. Tym razem chciałbym zwrócić Państwu uwagę krótko na książkę bratanicy Fultona Sheena, a mianowicie na wspomnienia Joan Sheen Cunningham pod tytułem My Uncle Fulton Sheen, co można po prostu przetłumaczyć jako Mój stryj Fulton Sheen. Książka wyszła w kooperacji z Janelle Rodriguez. Niestety mam jedynie wersję elektroniczną w postaci e-booka, więc też i w takiej postaci ją zaprezentuję, czyli wirtualnie. Tutaj można zobaczyć okładkę. I cóż, po polsku mamy już wreszcie autobiografię wielkiego arcybiskupa Skarb w glinianym naczyniu. Bardzo ważną książkę, o której mówiłem zarówno w Mówiąc Krótko, jak i wspominałem o niej w jednym z odcinków BookTube poświęconym lekturom na wakacje. Wspomnienia bratanicy arcybiskupa Fultona Sheena, dziś już starszej wiekowej pani, choć to książeczka w sumie niewielka w porównaniu do autobiografii arcybiskupa Sheena, to jednak rzecz szczególnie godna uwagi, bo arcybiskup przedstawia, arcybiskupa przedstawia osoba, która miała okazję znać go od prywatnej strony i towarzyszyć mu w sytuacjach zarówno formalnych, jak i zwykłych, codziennych, nieformalnych, takich jak na przykład wyjście do kina, do cukierni, jazda na łyżwach czy wakacje.
Joan Cunningham niejako była pod opieką swojego stryja, gdyż zaoferował on jej rodzicom możliwość kształcenia jej, gdy była jeszcze małą dziewczynką w Nowym Jorku, gdzie miała też zamieszkać i zamieszkała w konsekwencji początkowo u przyjaciół Fultona Sheena. Książka obejmuje dość długi okres, bo także dorosłego już życia Joan Cunningham, aż do śmierci jej wielkiego stryja, a także trochę potem. Joan Cunningham między innymi opisuje w swoich wspomnieniach niestety skandaliczną rzecz, a mianowicie konfliktu o doczesne szczątki wielkiego arcybiskupa. Jest tu mnóstwo szczegółów. Częściowo można je znaleźć w książkach samego arcybiskupa, częściowo jego bratanica. Ujawnia też rzeczy, o których sam nie napisał w swojej autobiografii, jak na przykład o konflikcie z kardynałem Francisem Spellmanem. Te szczegóły wprawdzie są podane we wstępie do autobiografii arcybiskupa Sheena, jednak Joan Cunningham wyjawia nieco więcej. Współautorka książki, która opracowała te wspomnienia, uzupełnia je jeszcze o dodatkowe informacje i interpretacje faktów z życia Sheena. Mówię interpretację, bo jest to spojrzenie z jakiejś specyficznej perspektywy. Można się z nią zgadzać, można się nie zgadzać. W każdym bądź razie jest ta książka, jest to książka dwóch autorek, więc to też trzeba brać pod uwagę. Mówiąc krótko, można by tę książkę nazwać takim małym kompendium wiedzy o arcybiskupie. Z pewnością powinni sięgnąć po nią ci, którzy już znają książki Sheena, a także jego Skarb w glinianym naczyniu, autobiografię, a także ci, którzy dopiero go poznają, a chcieliby się dowiedzieć o nim czegoś więcej, także o tej bardziej prywatnej stronie jego życia. Mam nadzieję, że za jakiś czas będę mógł Państwu powiedzieć więcej przy okazji prezentacji polskiego tłumaczenia książki My Uncle Fulton Sheen. Mam nadzieję, że ukaże się ona pod podobnym tytułem, czyli Mój stryj Fulton Sheen. A jeśli ktoś zna język angielski, to może już po nią sięgnąć teraz. Można ją nabyć na przykład bezpośrednio w księgarni wydawnictwa Igantius Press, które opublikowało tę książkę. Elektroniczna wersja zawiera bonus w postaci fragmentu znakomitej książki Idź do nieba.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego prywatnego kanału, jak i kanału P C H dwadzieścia cztery T V, gdzie można oglądać odcinki z cyklu BookTube. Z Panem Bogiem.